Pewnej realizacji, która będziemy musieli naciskać, ponieważ no, decyzje też zapadają trochę wyżej, czyli bo to są sprawa granicy, jednak to jest granica Unii Europejskiej, prawda, że to też jest, yy, władze nasze centralne będą o tym też yy, decydować.
Ну, власне, каже пані Йоланта, що вони то підтримують, але рішення приймають не вони, рішення значно вище. І тому вони будуть доносити про то бажання, а рішення все ж таки на горі приймається, бо то врешті є навіть не, не, не тільки справа Польщі як такої, а то Євро, Євросоюз, то є вже не границя України і Польщі, а України і Євросоюзу.
Można mieć tylko nadzieję, że ponieważ jest dobry klimat rzeczywiście teraz dla Ukrainy, szczególnie dobry, jest jakaś taka w ludziach chęć no, zaangażowania się i wsparcia. Jest taka, u nas na pewno można powiedzieć, że jest ogromna fala solidarności dla Ukrainy.
Що ми зауважили? Власне, пані каже, що якраз зараз може є сприятливий момент, бо є велика хвиля такої якби довіри для України, велика хвиля підтримки. Та, під, так, як колега каже, солідарності. Так.
Tak samo u nas w regionie. Ja myślę, że na przykład wczorajszy koncert, tutaj ja nie byłam, niestety byłam na innym koncercie, ale wczorajszy koncert w Rzeszowie, który się odbywa co trzy lata zespołów polonijnych ze świata, czyli Polonii ze świata, który gościł również kapelę muzyków ukraińskich, po prostu został szczególnie gorąco przyjęty przez publiczność, co świadczy o tym, że, że po prostu ta, to, co się dzieje u was tutaj w tym kraju, jest dla nas no, ogromnie ważne, nie tylko z, z punktu widzenia bezpieczeństwa naszego wspólnego, ale jakby też pewnej wrażliwości na ruchy, na życzenia, że tak powiem, wolnościowe Ukrainy i suwerenności. To, co znaczy umiłowanie suwerenności i umiłowanie własnej ojczyzny. To, co my czujemy, bo myśmy to przeżyli i czym bardzo Ukrainę wspieramy.
Дякую. Пані Йоланта каже, що от недавно був концерт в Польщі, і там були в Жешові, зокрема, і там наші, наші музиканти виступали, і яка, яка хвиля підтримки була, якби дуже, дуже раді були тому.
W Rzeszowie.
То одне. Друге, що вони, вони ну, захоплюються, підтримують то, що е, в Україні зараз відбулося, відбувається, то, та, то бажання до боротьби, то бажання до справедливості, то бажання е, отої незалежності для України, і вони то дуже добре розуміють, бо вони в свій час також е, таке пережили, і, і зараз вони, вони то хочуть підтримати. Не, не, не з огляду на, не тільки з огляду, що то є безпека Польщі як такої, а більше як духовна підтримка, солідарність духа.
Давно.
I każde moje pokolenie ma takie doświadczenie, myślę, że dzisiaj też to przeżywam, że ja pamiętam granicę polsko-niemiecką, która była też bardzo strzeżona i tę enerdowską, niemiecko, niemiecką też, która była okropna.
Угу.
Dzisiaj stałam na tym przejściu, dość dawno już nie byłam na takiej granicy, w której przechodziłam przez kontrolę, muszę powiedzieć. Znaczy taką, którą się stoi, czeka, zagląda się do samochodu.
Ну, пані Йоланта каже, що е, колись вона собі згадує границі, які були між Польщею і Німеччиною, врешті в самій Німеччині, яка була границя, вона вже давно то забула і сьогодні мала <laughs> можливість пережити то, е, той процес стояти на кордоні, коли тобі заглядають в машину, оглядають.
I ja wtedy sobie pomyślałam, że mam nadzieję, Panie Boże, że doczekam takiej, takiego czasu, że nie będę musiała tego przeżywać, za każdym razem denerwować się, że jakiegoś dokumentu nie mam, bo dzisiaj też nam brakowało takiej pomagi, prawda? No i trzeba mieć marzenia, które naprawdę się spełniają.